Witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, pojawiła się prośba, żebym robiła codziennie takie krótkie czytanie, znaczy krótkie czytania, takie krótkie przekazy, takie jak to było ostatnio właśnie, co z rana wrzuciłam. Więc nie wiem, jak, jak Wy się do tego ustosunkujecie, czy, czy robić takie, czy po prostu lepiej takie czytania, które robię, mm, no tak yy, codziennie można w zasadzie powiedzieć. Czy chcecie i takie, i takie. Znaczy, ja powiem od razu tak, nie wiem, jak to będzie funkcjonowało, bo nie wiem, czy zawsze znajdę czas, żeby, żeby tak zrobić i krótkie przesła-, przesłanie i, i czytanie, ale może zrobimy tak, że na przykład jak, jakby przypuśćmy czytanie się nie pojawiło, no to wtedy będzie krótkie przesłanie i nie będzie to tu, tylko po prostu to, co się będzie chciało pokazać danego dnia, to po prostu to będzie tym przesłaniem dla Ciebie, czy dla kogo, kto, kto ma to usłyszeć, czy może jakąś wskazówką. Więc słuchajcie, no zobaczymy. Następny eksperyment robimy. Ostatnio same eksperymenty, ale dobrze, cały czas coś nowego. No więc zaczynamy w takim razie, co tutaj jest do przekazania. Chociaż nie wiem, słuchajcie też, bo nie wiem, czy codziennie będzie coś do przekazania, tak? No może i tak, ale no nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy. Czekam na Wasze komentarze, co Wy na to. Patrzymy sobie, co tu chce być dzisiaj przekazane. Uff, nie, to jest za dużo. <laughs> To jest troszkę za dużo. No może dzieje się. Dzieje się dużo. O! No po prostu, słuchajcie, no te same karty, które ostatnio się pokazały. Czyli to jest cały czas ważne. Nie wiem, pewno będę robiła różnymi. O, bądź otwarty na cuda. No to jest, po zorze polarne to są po prostu przepiękne zjawiska. No i takie cuda mogą się dziać. No i co tu się dzieje, że tyle kart wypada? Okej. Patrzcie, to samo co było ostatnio, na, nakarm swoją duszę. To było ostatnio, wybierz przebaczenie. To było ostatnio, rób dalej to, co robisz. Zaufaj, że znasz odpowiedź. No i tak, podejmij kroki. Także czego by to nie dotyczyło, już nie stoimy tak tutaj i się nie zastanawiamy, tylko lecimy w górę, tak jak tutaj właśnie ta osoba. Ona po prostu idzie, nie patrząc na przeciwności, przygotowana, światło jest. Tak, również wskazówka, bądź tym światłem dla innych, wskazuj drogę. Im więcej ty masz światła w sobie, tym to się bardziej rozprzestrzenia na innych.
No ale widzicie, no przebaczenie cały czas po prostu jest w grze. Nie, no słuchajcie, wszystko to po prostu naprawdę, co się pojawiło ostatnio, więc chyba to jest bardzo ważne, żeby, żeby właśnie, ponieważ tak, przebaczenie samemu sobie lub innym, jeżeli, jeżeli jesteś na to gotowa, gotowy, wyrażaj wdzięczność za wszystko, co dostajesz, za wszystko, co masz. Wdzięczność nawet za malutkie rzeczy. Wszechświat wtedy to widzi i może dać Ci więcej, bo jesteś wdzięczna, jesteś wdzięczny za to, co masz, nawet jeżeli masz niewiele. A jeżeli masz wiele, to tym bardziej możesz się podzielić, albo jeżeli nie, no to możesz coś dobrego zrobić, albo w coś zainwestować. Słuchaj swojej intuicji, odkryj swoją wewnętrzną siłę. I to jest właśnie te, te dwie karty bardzo się ze sobą y, łączą. Właśnie to jest ta siła do mm, przekraczania swoich granic, chociażby do przekraczania granic, do, do tego, że wie, ty wiesz, że masz w sobie tą siłę, że na pewno dasz radę. Może, może nawet jeżeli chodzi, że pójdziesz gdzieś w nieznane, ale to na pewno wszechświat będzie wspierał. Jeżeli czujesz, że intuicja ci podpowiada, to zawsze słuchaj tego głosu. Jeżeli masz się przeprowadzić, jeżeli masz wyjechać, jeżeli masz zmienić otoczenie, jeżeli masz zmienić relacje, jeżeli masz zamknąć cokolwiek, słuchaj swojej intuicji i idź cały czas naprzód. Twoja siła cię prowadzi. I tu mamy praktykuj samodyscyplinę, no więc może dla kogoś będzie to. Właśnie, to te wszystkie karty po prostu się ze sobą pięknie łączą. No praktykuj samodyscyplinę, czegokolwiek by to nie dotyczyło. Może jest tak, że ktoś na przykład sobie obiecuje, nie wiem, że każdego dnia przypuśćmy będzie medytował. No to taki pierwszy z brzegu przykład. No i tak raz się uda, no gdzieś tam potem coś nie za bardzo i tak się odwlecze, odwlecze, odwlecze i w końcu y, miało być codziennie, a jest raz na tydzień czy raz na miesiąc. I to dotyczy wszystkiego, sprzątania, również sprzątania takiego wewnętrznego i czego by to, tak jak mówię, nie dotyczyło. Może chodzi o jakieś terminy, o, albo właśnie ktoś ma problem ze spóźnianiem się, może warto nad tym popracować. Wszystko, co jest z czymś jakiś tam gdzieś nie, nie domaga, to i to właśnie przez to również praktykuje się, znaczy praktykuje się, odkrywa się też tą wewnętrzną siłę, że jednak ta dyscyplina prowadzi do tego, że tak, ta siła wewnętrzna wygrywa. No i tutaj mamy przepiękną kartę, wczuj się w swoją duszę. Czyli tak jak mówię, właśnie to ym, wchodzenie w siebie, y, w ciszy posiedzenie. Piękna po prostu karta, Jak tęcza świeci ten człowiek. I to jest właśnie to, jeżeli im bardziej jesteśmy wdzięczni, tym większa, jeszcze większe błogosławieństwa przychodzą do naszego życia. Jeżeli zdecydujesz się wybaczyć komuś, to również to jest piękny gest i powtarzam kolejny raz, to jest gest nie zapomnienia, co ta osoba ci zrobiła, tylko ty uwalniasz siebie z tej klatki, która cię więziła przez być może nawet lata. A wtedy zobaczysz, że jaka wdzięczność przyjdzie dla ciebie samej samego, jakie to jest uwalniające. I ja tego nie mówię, yy, bo ja tego nie przeżyłam, tylko właśnie dlatego mówię, bo ja to przeżyłam. Wybaczyłam również osobom, gdzie myślałam, że to się nie uda. Oczywiście, że to nie przyszło z dnia na dzień, tylko czas musiał być odpowiedni na to. Ale przychodzi tak wielka ulga, że to jest coś po prostu niesamowitego. Ale zobaczcie, i jeszcze tylko właśnie wspomnę, że to jest właśnie to, że dlaczego te karty chciały się takie pokazać. Przecież tu mamy ich bardzo dużo. O, yy, z, pracuj nad y, zmianą swojego myślenia. No więc właśnie to, że może ktoś mówi, jestem niewystarczający, niewystarczająca, niezbyt dobry, niezbyt dobra i tak dalej, i tak dalej. Jesteś wystarczająca, wystarczający taki, jaki jesteś i to jest twoja wewnętrzna siła. Słuchajcie, nie wiem, jak będę robiła te czytania. Może będą ciągle te karty, może będą różne. Zobaczymy sobie jeszcze z kart Kita. Co tutaj jest za przesłanie? Takie, żeby właśnie było króciutkie, żeby nie zabierało zbyt dużo czasu. O, pieniążki, idą pieniążki. To jest to, jeżeli się praktykuje wdzięczność. Mamy, mamy pana i mamy dobrego pana. Znaczy no tę, tą osobę, a tu jakieś zaszczyty, uu, honory, może coś się zmienia, może ta osoba chce przyjść do ciebie, albo jakaś inna, ponieważ mamy dwie osoby. Albo ta osoba będzie właśnie dla ciebie takim ym, prezentem, zaszczytem, ale również awanse wszelkiego rodzaju, coś, nagrody, coś, co się ym, uda zdobyć. Wypadła ta podróż, która się przed chwilą pokazała. Okej. Uuu, osoba militarna. Osoba militarna i jego myśli dotyczące ciebie. Oj, mów, ale tu jest fałszywa osoba, która się pochorowała. No to nic dziwnego. Ty się od tej fałszywej osoby odwracasz, i, ale tu jest, ta osoba myśli o tobie. Myśli o tobie.
Mamy, proszę Państwa, karty takie. Tu, to, tutaj pieniądze, pieniądze, pieniądze grają ważną rolę. Ym, mamy dużo pieniędzy, nieoczekiwane pieniądze, podróż. Podróż to jest również przeprowadzka, wyjazd, urlop, yy, jazda, nie wiem, gdzieś tam, gdzieś tam się przemieszczasz, spotykasz jakichś ludzi, jakieś spotkania przy kawce, przy herbatce, przy drinku, przy winku, yy, przy czymkolwiek. Spotkania biznesowe, spotkania randkowe, może jakieś spotkania, które wiążą się z pieniędzmi. Dużo pieniędzy, tu jest dużo, dużo, dużo pieniędzy, więc spadki, jakieś dobre kontrakty, umowy, hmm. Wszystko, co się wiąże właśnie z finansami, może ktoś gdzieś tam obraca pieniędzmi, yy, jakąś spor, sporą gotówką, albo czeka właśnie na jakąś sprawę, która się yy, wiąże ze spadkiem, z dostaniem właśnie jakichś pieniędzy. Yy, dlatego no super, super, super. Patrzcie, i mamy takie, jak ja biorę dla Ciebie przekaz, to mamy zupełnie inne karty niż jak karty o fałszywych osobach, o żmijach, o tej, co się dzieje u tej osoby. Zupełnie inne karty. Ale właśnie, jeżeli też karmisz swoją duszę pięknym światłem, naturą, zdrowym, dobrym jedzeniem, chociaż w tych czasach to jest wątpliwej jakości w ogóle to jedzenie i powietrze i woda, wszystko jest wątpliwej jakości, no ale chociaż przypuśćmy, że, że starasz się, no to, to tak. Dobre, także tyle, żeby nie przeciągać, to mają być króciutkie wiadomości. Proszę o Wasze komentarze, czy chcecie takie czytania, takie przekazy, czy nie chcecie. Trzymajcie się, do następnego, pa!